Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku może Was zmylić torba. Nie, nie będzie to haul z Action. Będzie to update mojej kolekcji butów, a konkretnie letnich butów. Sprawdźmy, co przez ostatnie 2 lata udało mi się kupić. Zaczynamy! Jeśli jesteś tu nowy, cześć, ja nazywam się Konstancja, wrzucam nowe filmy co niedzielę na mój kanał, a czasami dodatkowe odcinki z magicznego świata Harry'ego Pottera i nie tylko w środy. Dzisiaj, tak jak już przed intro Wam powiedziałam, chciałabym pokazać Wam moją kolekcję butów. Nie będą to jednak wszystkie buty, które posiadam. 2 lata temu zrobiłam taki odcinek, w którym pokazywałam Wam moją kolekcję. Było to ponad 60 par butów. Ten odcinek był bardzo długi i żeby po prostu nie znudzić Was za szybko, pomyślałam, że podzielę to na sezony. Więc dzisiaj pokazuję Wam głównie buty, które wykorzystuję ciepłą wiosną oraz latem. Przejdźmy do pierwszej pary. Jeśli w trakcie tego filmu pojawi się w kadrze jeden kot, dwa koty, trzy albo cztery, to proszę się nie zdziwić, ponieważ obecnie Bellatrix i Leia goszczą u siebie swoją koleżankę oraz kolegę, <laughs> koty naszego przyjaciela Szymona, czyli Lili i Lolka. Także mamy obecnie 4 koty w domu, jakby gdzieś tutaj się przewijały, to się nie przejmujcie. Okej, wiele z tych par, które Wam dzisiaj pokażę, mam już dosłownie od lat i widać na nich odciśnięty ząb czasu. Ale koniecznie chcę Wam je też pokazać, bo często je używam do różnych stylizacji. Pokażę Wam też takie buty, które obecnie są u mnie na wyprzedaży, więc jeśli będą Wam się podobać, to koniecznie zajrzyjcie na mój Instagram. Ok, przechodzimy do pierwszej pary i są to buty na klapki na niewysokim obcasie, wykonane z czerwonego zamszowego materiału. Są bardzo wygodne, kupiłam je na wyprzedaży w Reserved kilka lat temu, kosztowały 29 zł. Uwielbiam je łączyć w stylizacjach czarno-białych, kiedy pojawia się tylko akcent kolorystyczny właśnie w postaci czerwonych butów. Przez kilka ostatnich lat staram się bardzo ograniczać buty na obcasie, na wysokim obcasie, na szpilce, ponieważ tak jak kilka lat temu uwielbiałam takie buty i często w nich chodziłam jako nastolatka, dwudziestoparolatka, to obecnie wybieram przede wszystkim wygodne buty, ale bardzo często się zdarza, że na sesjach zdjęciowych potrzebne są buty na wysokim obcasie i w tym przypadku kolejne fantastyczne buty na wysokim obcasie, w niemodnym już niestety fasonie, ponieważ są z odkrytymi palcami, natomiast mają coś w sobie, ich kolor, ten satynowy połysk plus fakt, że kupiłam je za 15 zł na Vinted kilka lat temu, robią swoje. Czasami pewnych butów nie opłaca się po prostu sprzedawać, a wyrzucenie ich byłoby zmarnowaniem, ponieważ z pewnością wykorzystam je jeszcze nie raz, jak wróci na nie moda, albo przydadzą mi się do przeróbki na jakieś inne buty.
Teraz jeden z moich najnowszych nabytków są to klapki w takim brudno-różowym kolorze, kupione w sieciówce ponownie Reserved. Ogromnym plusem jest fakt, iż są one wykonane z takiego materiału właśnie a la welurowego, zarówno wkładka, jak i cały but. Dzięki temu stopa się nie obdziera, a ja mam latem z tym ogromny problem. Natomiast ma to też swoje minusy, ponieważ one się bardzo szybko brudzą i trzeba je często czyścić. Kupiłam je w regularnej cenie, kosztowały 69 zł, wciąż są jeszcze dostępne, a w Reserved, z tego co wiem, obecnie trwa wyprzedaż, więc może znajdziecie je na wyprzedaży. Bardzo wygodne. Kolejne buty, jeden z nowszych nabytków, tym razem ukochana Biga Styl. Buty były nowe. Dlaczego na koturnie? Ponieważ jeśli wybieram sandały albo klapki, to albo muszą być obudowane, tak jak te poprzednie klapki przed chwilą, że stopa się nie wysuwa, albo muszą być na obcasie, albo na koturnie. Ze względu na fakt, że moje stopy często lubią się wymsknąć i ubrudzić się, <laughs> postanowiłam właśnie zainwestować w takie modele na koturnie, dzięki którym mam stabilną stopę, jestem na podwyższeniu. Fajne do wystylizowania do jakiejś letniej sukienki. Często z nich korzystam ostatnio do stylizacji, które szykuję w poprzednich odcinkach na moim YouTubie. Koniecznie zerknijcie. I one kosztowały 35 zł. O, pojawiają się koty. O, chodź! Tutaj Lolek. Halo, podobny do Lei, co? Zobaczcie. Cześć! Chciałabym Wam pokazać Lili, bo Lili jest maluteńkim kotkiem. Jest! Zobaczcie, a to jest Lili. <laughs> To są nasi goście, koty naszego przyjaciela Szymona. Dziewczyny na początku trochę syczały na siebie, w sensie dziewczyny syczały na nich, ale już dzisiaj jest miłość, dzisiaj są u nas drugi dzień, także mają okazję pojawić się w odcinku. Dobra, Belusia jest tu z tyłu, siedzi, pomaga. Przechodzimy do następnej pary. Jeśli dobrze pamiętam, to 2 lata temu pokazywałam Wam te buty i moja miłość do nich nie zna granic. Jeśli chodzi o lato, to ja przez wiele sezonów unikałam butów z otwartymi palcami ze względu na to, że nie lubiłam do końca swoich stóp, co jest śmieszne, bo teraz uważam, że mam ładne stopy. Kupiłam te espadryle wiązane ponownie w second handzie, nie pamiętam już niestety w którym. Nie były za drogie, kosztowały około 30 zł i są tak ekstremalnie wygodne, że mam nadzieję, że nigdy się nie rozpadną, bo tak dobrze mi się w nich chodzi. Miękki materiał wiązany wokół kostki, espadryle, fantastyczna rzecz na lato, żeby stopy się nie pociły, żeby czuć się komfortowo i fajnie wyglądają naprawdę do wielu stylizacji, więc jeśli jeszcze nie macie espadryli, koniecznie sobie jedne kupcie.
Kolejne sandały i kolejna platforma. W zeszłym roku w Biga Styl udało mi się kupić te piękne sandały czarne z paskami, wiązane wokół kostki. W zeszłym roku na urlopie je miałam nad morzem, bardzo je obchodziłam i są ekstremalnie wygodne, bardzo je lubię. Fajnie wyglądają na stopie z racji tego, że są takie dość masywne, sprawiają wrażenie, jakby nogi były szczuplejsze, takie mniejsze, subtelniejsze, delikatniejsze. Też cena podobna jak Biga Styl, to około 35 zł kosztowały takie buty, były nowiutkie, bo jeśli chodzi o buty z second handów, to najczęściej wybieram buty nowe. Kolejne buty, kolejna platforma, kolejny raz Biga Styl i nomen omen ta sama marka oryginalna, marka ASOS. Poprzednie to też były ASOS. Przepiękne klapki ze zdobioną klamrą i wystawiłam je właśnie na sprzedaż, ponieważ w zeszłym roku założyłam je tylko raz i absolutnie nie wykorzystałam ich nigdy więcej na zewnątrz. Wykorzystałam je kilka razy do nagrywek tutaj w domu i nie wiem czemu, bo z jednej strony są piękne, nie do końca wiem, czy są wygodne, bo ich jeszcze nie przetestowałam, natomiast jest bardzo duży otwór tutaj na palce i chyba o to mi chodziło, że za bardzo mi ta stopa ucieka. Także <coughs> na zdrówko ja! Buty obecnie są do kupienia na moim Insta Stories w wyróżnionej relacji, wyprzedaż. Jeszcze nie wiem, zobaczymy. Rozmiar 41, stan idealny, są naprawdę przepiękne, super uzupełnienie wielu stylizacji. Tutaj kolejny przykład butów, które niekoniecznie są praktyczne, ale są na tyle oryginalne i ciekawe, że ciągle w mojej garderobie pozostają. Kilka lat temu, 3-4 lata temu kupiłam klapki ponownie w Reserved, co śmieszniejsze, z futerkiem. Nawet może więcej lat temu to było, może z 5-6 lat temu. Jeszcze wtedy pracowałam w galerii handlowej i pamiętam, że znalazłam je na wyprzedaży za 29 zł. To nie są buty, w których ja chodzę na co dzień, to są raczej buty, które wykorzystuję albo do jakiejś ciekawej stylizacji, albo czasami po domu w nich śmigam, tylko one trochę zrzucają to pierze. Nie wiem, ciągle je trzymam. Uważam, że są na tyle oryginalne, że powinny ze mną zostać, wiecie jak to ja. Ja czasami lubię minimalizm przełamać czymś ekstrawaganckim. Ostatni raz na zewnątrz na sobie je miałam rok temu. Pamiętam, że wtedy poszłam w nich w Katowicach. Chodziłam po centrum i zwracałam zdecydowanie uwagę. Coś, co lubię robić, jak to lew. A a propos lwa, już za miesiąc moje 30. urodziny i z tej okazji będę miała dla Was live'a urodzinowego. Zapytało kilka osób, czy chciałabym przeprowadzić live'a ponownie z otwierania paczek od Was, to co robiłam na święta oraz na jesień. I oczywiście, jeśli macie ochotę wysłać mi jakąś kartkę z życzeniami, czy list, czy jakąś paczkę, to koniecznie zerknijcie w opisie na dole, tam podaję numer paczkomatu i moje dane, jeśli coś chcecie wysłać, to już za miesiąc na moim YouTubie, na live'ie będę otwierać te paczki od Was. A teraz wracamy do odcinka. Kolejne buty z kategorii niepraktyczne, ale tak piękne, że czekają na swoją wielką premierę. 3 lata temu, jeśli dobrze pamiętam, w Biga Styl jeszcze w Chorzowie był jeden z moich ulubionych punktów, który się niestety zamknął. Znalazłam nowiuteńkie sandały na obcasie z Disneya, z myszką mini, z kokardkami. I mieliśmy ogromne plany, żeby na moją 30 wiosną jechać do Disneylandu, spełnić moje dziecięce marzenie. Ze względu oczywiście na COVID się to nie udało, ale nic straconego, ponieważ wyjazd przenieśliśmy na za tydzień, chciałam powiedzieć, <laughs> na za rok. Więc te buty, słuchajcie, czekają tylko i wyłącznie po to, żeby założyć je w Disneylandzie. Tak, czasami kupuję rzeczy, które wykorzystuję wyłącznie do zdjęć albo wyłącznie na jakąś okazję, a później je na przykład odsprzedaję. Właśnie tak jak mówię, na moim Instagramie trwa obecnie wyprzedaż. Leja! Jest i Leja! To jeszcze jedna nam tylko brakuje. Belutek jest tu z tyłu, ale nie chcę go ruszać, bo sobie śpi. Halo! Wybrałaś piękne buty z myszką. <laughs> Tak, czasami się zdarza, że właśnie kupuję takie rzeczy, odsprzedaję. Tak jak mówiłam, na moim Insta Stories obecnie trwa wyprzedaż takich rzeczy i często do mnie piszecie: ej, czemu sprzedajesz tą piękną rzecz? Bo czasami, tak jak mówię, coś jest niepraktyczne i ja w tym nie wyjdę już nigdy. Mam w tym zdjęcia, więc niech to cieszy kogoś innego. Tak samo będzie w przypadku tych butów. Zrobimy zdjęcia, spędzę niezapomniane chwile w Disneylandzie, a później niech te buty cieszą kogoś innego. I jeśli dobrze pamiętam, kosztowały około 40 zł. Tak jak mówię, w Biga Styl za nowe buty zazwyczaj daje się między 30 a 40 zł maksymalnie. <laughs> Następna rzecz i ponownie Biga Styl i ponownie nowe buty, tym razem markowe. Udało mi się znaleźć w zeszłym roku buty marki Adidas, nowiutkie za 100 zł w Biga Styl Siemianowice Śląskie. Idealne buty do letnich stylizacji, do wiosennych stylizacji, zarówno do shortów, jak i do kulotów, jak i do spódnic czy sukienek. Uwielbiam łączyć taki styl, moda na lata 90. wróciła. Fajnie jest też połączyć je na przykład z jakimiś ciekawymi skarpetkami. Fajnie się to prezentuje i absolutnie moim zdaniem każda z nas powinien mieć przynajmniej jedną parę białych sportowych butów, które można właśnie stylizować zarówno wiosną, jak i latem. Ja za nie zapłaciłam 100 zł. Mega. Nie mogę się oprzeć, ona jest taka słodziutka. Halo! Halo! <laughs> Słodziak. Dobra. Tak sobie rozrzuciłam te buty, że nie mam jak sięgnąć. Cholera. O jest. Jedno się udało. Dobrze. Jak już siądę, to nie mogę zmieniać kadru.
<laughs> Okej, następna perełka, ponownie Biga Styl. Tak, tak, większość butów mam z second handu. I to jest mój absolutny złoty glob, chciałam powiedzieć, nie wiem czemu. <laughs> Złote trofeum i są to espadryle Chanel. Jak je tylko zobaczyłam wtedy, też chyba w oddziale chorzowskim 2 lata temu, to o nie miałam. Były w fantastycznym stanie, już są oczywiście trochę zjechane przeze mnie. Kosztowały 70 zł, 60 zł, ale są ekstremalnie wygodne, piękne. Ja kocham espadryle, idealne buty właśnie na lato, do jakiejś zwiewnej sukienki, tak samo do shortów, do kulotów, do spódnicy. One jeszcze z przodu mają ozdobny emblemat Chanel, no rewelacja. Polecam zaglądać do second handów, pomarkowe perełki. Wiadomo, że jest mnóstwo podróbek, niektóre podróbki są naprawdę bardzo fajne, ale na Facebooku jest sporo takich stron, gdzie dziewczyny czy tam mężczyźni, którzy się tym interesują i w tym siedzą, podpowiedzą Wam, czy coś jest oryginałem, czy nie. Ja często właśnie takie rzeczy tam wrzucam zdjęcia i dostaję feedback, że na przykład nie, to niestety jest fake, albo tak, to jest oryginał. Polecam. Next! Kolejne buty, które mam od lat i tutaj jest idealny przykład na to, jak popełniałam przez lata błąd i kupowałam na za płaskim obcasie. Niestety, jak to moja mamusia mówiła, po 25 roku życia kręgosłup nie lubi takich butów, ani szpilek. <laughs> Ale tak, słuchajcie, lubię te sandały. To są tak naprawdę sandały wyjazdowe. Na każdy jakiś wyjazd, czy jak byliśmy w Brazylii, czy jak byliśmy nad morzem, ja je zabieram, bo one są idealnym uzupełnieniem właśnie takiego totalnie letniego looku gdzieś, najlepiej już w ogóle właśnie w jakichś tropikach. Mają ozdobne pomponiki. Pamiętam, jak pojawiła się moda na te buty 5-6 lat temu, ja się dosłownie śmiałam z tych butów. Czasami tak mam, że pewna moda mnie śmieszy albo stwierdzam, no nie, w życiu bym tego nie założyła, a później z biegiem czasu, albo jak już to przestaje być modne, albo widzę gdzieś to na jakimś fajnym outficie, okazuje się, że o wow, jednak to jest super i chcę to. I tak właśnie było z tymi butami. Kupiłam je w internecie, nie dałam za nie więcej niż 50 zł. Z 5-6 lat mają, są już trochę sfatygowane, ale dalej robią wrażenie. Next. O, siedzisz tu sobie? Tak jak mówiłam wcześniej, bardzo często zdarza się, że do jakiegoś konkretnego projektu, sesji zdjęciowej kupuję pewne rzeczy, które później odsprzedaję albo ze mną zostają. I właśnie w tym wypadku tak się stało, że produkt ze mną został. Przy moim wyzwaniu Księżniczek Konstylencji, które przeprowadzałam na moim Instagramie ostatnio, potrzebowałam srebrnych butów do odwzorowania stylizacji Kopciuszka. No i w second handzie znalazłam bardzo fajne Srebrne baleriny, które kosztowały 15 zł. Jest to rozmiar 39 i tutaj też taki tip dla Was, nie sugerujcie się tymi rozmiarówkami. Ja mam stopę 41 ogólnie, ale często jest tak, że niektóre fasony, szczególnie te powycinane, leżą na mnie dobrze mniejsze, albo jak macie z jakiegoś miękkiego materiału, to też zazwyczaj wybierajcie mniejsze, więc zawsze mierzcie. Tak Ci ciepło, ojejciu. No słuchajcie, my mieszkamy na poddaszu i tu jest tak gorąco, a nie mogę włączyć teraz wentylatora ani otworzyć okna, bo nagrywamy. Okej, lecimy już jeszcze kilka par, kochani, wytrzymajcie koniecznie do końca, żeby zobaczyć, jakie buty jeszcze są do zgarnięcia u mnie na Instagramie. Ojejciu, kto tu tak leży? Ciocia nie odda Szymonowi kotełów. Jest duża szansa, że jeszcze jakichś butów Wam nie pokazałam. Tutaj akurat w tym wypadku pokażę Wam dwie pary równocześnie i prawda jest taka, że to są jedyne szpilki, które posiadam, bo naprawdę wszystkie swoje szpilki już posprzedawałam. Natomiast uważam, że warto o nich wspomnieć, ponieważ są to jedne z moich ulubionych. Na początek mój lubotenik, które dostałam od Łukasza chyba na pierwszą rocznicę, jeśli dobrze pamiętam. Sprowadzał w ogóle z zagranicy, z jakiegoś vintage shopu. Jaram się nim niesamowicie. Fakt, że miałam je ostatnio ubrane 6 lat temu, nie przeszkadza, ponieważ te buty sobie tutaj stoją i pięknie się prezentują. I drugie buty, które kupiłam lata temu, popularna była taka strona Dizzy, nie wiem, czy kojarzycie, nie wiem, czy to jeszcze istnieje. I kupiłam te fajne beżowe szpilki z ćwiekami. Także mam dwie pary, czarne, beżowe, takie klasyki, jeśli bym potrzebowała, chociaż tutaj już widzę, że niestety trochę są uszkodzone, ale też pomyślałam, że warto będzie o nich wspomnieć. Jeśli chodzi o baleriny, to kiedyś byłam totalnym freakiem, jeśli o to chodzi. W liceum miałam w każdym kolorze baleriny. Później ta moda minęła i baleriny przestały być modne, wygodne, ale zostały mi szare, welurowe w kształcie myszki. Pamiętam, że chyba jakaś projektantka zaprojektowała takie myszki kilkanaście lat temu, 10-12, i później właśnie różne sieciówki albo sklepy online zaczęły produkować takie podróby. Są przesłodkie, bardzo wygodne. Mam je 10 lat, nic z nimi się nie stało, bo one mają dość wysoki mają obcas, więc super. No wiadomo, ząb czasu już się na nich odcisnął, ale ciągle je trzymam, bo ciągle są na tyle fajne, że można je jeszcze wykorzystać. Kolejne buty, które mają X lat.
Przynajmniej 6-7 to Adidasy modne, wtedy Roshe Run, model do biegania. Ja głównie je wykorzystuję na squasha, albo jak stylizuję się mocno sportowo, chcę się wystylizować, to do sukienki je zakładam, albo po prostu jak szybciutko gdzieś się spieszę, to narzucam je, bo są bardzo wygodne, przewiewne, mają fajny kolor i można je wystylizować naprawdę do wielu rzeczy, chociażby do białej sukienki i super się to prezentuje, ale widzę, że muszą przejść małą kąpiel, bo już niestety się trochę wybrudziły. A skoro o starych dziadach mowa, <laughs> to mam też ponownie baleriny, mięciutkie baleriny, zobaczcie, w takim kolorze brudnego różu i mam je, słuchajcie, 6 albo 7 lat. Chodzę w nich co lato na okrągło, potem wrzucam je do pralki, piorę i nic się z nimi nie dzieje. Najlepsze buty z H&M, jakie miałam. Tył już jest niestety trochę uszkodzony, więc myślę, że jeszcze w tym sezonie je obnoszę, a w przyszłym będę musiała się rozejrzeć za czymś podobnym. Są tak miękkie i tak wygodne, że je po prostu kocham. Idealne na wyjazd, zajmują bardzo mało miejsca w walizce. Ja je bardzo często też na imprezy zabierałam, wkładałam do torebki, później po szpilkach przebierałam. Mega! To pokażę Wam jednego buta, bo drugi jest tam <laughs> bardzo daleko i musiałabym zdemontować tutaj to wszystko, żeby po niego pójść. W zeszłym roku kupiłam bardzo ciekawe sandałki z futerkiem ponownie z przodu, tym razem z czarnym, więc już nie rzucają się tak mocno w oczy. Pięta jest zabudowana, są ekstremalnie wygodne, pomimo tego, że są na płaskiej podeszwie, świetne do właśnie wystylizowania, do ciekawego akcentu, do minimalistycznej stylizacji, dodać takie ciekawe buty, jeszcze najlepiej mieć paznokcie pomalowane na czerwono i świetnie się to prezentuje, chociaż ja teraz już odeszłam od paznokci, przez 8 lat malowałam, chodziłam na paznokcie, na stopy i na ręce i po prostu mi się to przejadło i teraz totalnie natural. Natural! Dzisiaj też jestem natural, bo żadnego podkładu nie mam, nic. I ponownie buty, które mam od x lat, nie wyszłam w nich ani razu i są to kolejne buty, które trafiły na moją wyprzedaż. Są przepiękne, to też były buty, to są buty typu mule, są nawet jeszcze oryginalne nalepki. Kupiłam je w Mohito z myślą o wyjeździe do Maroka. Tak, kupuję też buty czy rzeczy pod jakiś wyjazd, który mam nadzieję, że kiedyś się <laughs> zrealizuje. Mam chociażby sukienkę w domki z Santorini, bo liczę na to, że kiedyś pojadę na Santorini. A nóż widelec, słuchajcie, ja jestem przygotowana na wszystko. Wiązane wokół kostki, nowiuteńkie, natomiast zakładam, że, to znaczy zakładam, nie noszę już butów na tak płaskiej podeszwie, tym bardziej z odkrytą piętą, gdzie ta pięta mi się pewnie wymsknie i wybrudzi. Nie cierpię takiego tematu. I to jest takie małe 41, pięta mi trochę wychodzi, więc puściłam na moim Instagramie je na sprzedaż. Tak jak mówię, kupiłam w sieciówce Mohito, ale jak widzicie, naprawdę bardzo dużo butów w second handzie. A jeśli zastanawia Was, co jeszcze można znaleźć w second handzie, a można i markowe rzeczy, i naprawdę fantastyczne, oryginalne perełki, to koniecznie kliknijcie po mojej lewej stronie, żeby bezpośrednio przejść do tego odcinka. Dzisiaj Wam już dziękuję i do zobaczenia wkrótce. Hej!